Kto z Was pamięta pierwszy odcinek serialowych doświadczeń, w którym mówiłem między innymi o The O A? Co? Aż tyle rąk w górze? Skoro jest tak pozytywny odzew, na pewno ucieszę Was, że dwudziestego drugiego marca na Netflixa wjechał drugi sezon tego genialnego serialu. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i po dzisiejszym odcinku nie zostanie Wam nic innego, jak usiąść przed ekranami telewizorów albo laptopów. Ale zanim o The O A, jak zawsze w tej serii przedstawiam Wam dwa seriale. Chociaż ostatnio był nawet film. W każdym razie, zanim opowiem Wam o jednym z moich ulubionych seriali, chciałbym, abyście poznali metodę. Metodę Kamińskiego. The Kominsky Method to serial, w którym występują światowej klasy nazwiska. Zdobywców Oscara! Albo Oscarów, nie wiem jak to dokładnie odmienić. Panów Michaela Douglasa czy Alana Arkina nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Obaj połączyli siły, aby w dość krótkiej historii przedstawić nam nieuchronną rzeczywistość podeszłego wieku. Poznajemy nauczyciela aktorstwa, Sandy'ego Kamińskiego, który podczas swoich zajęć spotyka dojrzałą kobietę, Lisę, którą jest zainteresowany. Jednak życie to nie tylko dobre wieści. Równolegle dowiaduje się, że stan zdrowia żony jego agenta jest opłakany. Sandy ma wielki problem z przeżywaniem bólu. Nie godzi się na starość ani konsekwencje z nią związane. Jednak przekonany przez przyjaciela Normana udaje się na spotkanie z jego żoną. W sumie nie da się tu dużo mówić o fabule. Jak łatwo można się domyśleć, żona umiera, a Michael Douglas przez resztę sezonu będzie pocieszał Alana Arkina. Mimo że na pierwszy rzut oka jest to zwyczajna opowieść obyczajowa, to poziom aktorstwa sprawia, że od pierwszych minut wchodzimy w tą historię i przeżywamy wydarzenia wraz z bohaterami. Naprawdę nie pamiętam momentu, żeby po dwudziestu minutach pierwszego odcinka udałoby się komuś doprowadzić mnie do łez. Do głębokiego wzruszenia. Ja przecież nie płaczę, nigdy nie płaczę, jestem mężczyzną, nie płaczę! Jednak oprócz tych rozważań nad sensem życia, biegiem czasu i smutkiem, jaki go wypełnia, jest na ekranie dużo śmiechu, świetne historie poboczne, a każda z wprowadzonych postaci wydaje się idealnie pasować. Odcinek z pogrzebem – mistrzostwo. Moment, w którym poznajemy zbuntowaną córkę Normana, poziom wyżej od mistrzostwa. Swoją drogą również takiego dysonansu dawno nie przeżyłem. Lisa Edelstein, która na zawsze wbiła mi się w głowę jako poważna doktor Cuddy z doktora House'a, zachowująca się jak typowa nastolatka. Również dla jej występu warto obejrzeć show. A serial nie jest długi. osiem odcinków po około dwadzieścia minut. Pamiętam, że obejrzałem pierwszy i odstawiłem komputer, gdyż miałem pracę do wykonania, za to jak usiadłem następnego dnia, to pochłonąłem pozostałe siedem. Mieszanka komedii poprzeplatana z tragedią ludzką oraz debatą na temat życia.
Nie potrafię w tej pozycji znaleźć minusów. No, może oprócz długości. Coś niesamowitego. Szczerze polecam wszystkim. Herbatą na dziś jest napar z dodatkiem żurawiny, guarany, yerba mate. No i tego czwartego. Nie guacamole. Kurczę, muszę sprawdzić. Granat! Czwartym składnikiem jest granat. Czyli żurawina, granat, yerba mate i guarana. Wiecie co? Ona pachnie jak nadzienie z pączków, a ja w poście nie jem pączków. To jest dla mnie tak strasznie trudne, ale jest za to pyszne, naprawdę. <laughs> Na zdrowie. No i w końcu jeden z moich ulubionych seriali. The O A. Czekaj, czekaj, Nikodem, o ile dobrze pamiętam, nie było go na twojej liście top dziesięć. Aż tak szybko zmieniasz zdanie? Macie rację. O Jezu. <laughs> Nie zamieściłem go tam, gdyż na tamten moment liczył sobie tylko sześć odcinków. Czekałem więc, aż pokażą coś więcej, pokażą, że potrafią trzymać poziom. Co udowodnili drugim sezonem. Już pierwsze chwile są dość niespodziewane. Autorzy przedstawiają nam nową postać, prywatnego detektywa Karima Washingtona, który przyjmuje od starej Koreanki sprawę. Musi odnaleźć jej wnuczkę, Michelle, która wyjechała do San Francisco, aby zarabiać pieniądze. I wiem, co sobie myślicie. I nie, nie zarabiała w ten sposób. Poszlaki zbierane przez Karima doprowadzają go do tajemniczej gry na smartfony. Gry, w której poprzez rozwiązywanie zagadek można uzyskać pokaźną sumkę. Uwaga! Teraz przez chwilę będą pojawiały się spoilery, których nie da się uniknąć przy wątku O A. Jeśli więc chcecie doświadczyć całości sami, przewińcie do tej minuty. Przewinęliście? Okej, jedziemy dalej. Równolegle toczy się wątek O A. Okazuje się, że w pierwszym sezonie nie kłamała i udało jej się przenieść do innego wymiaru, w którym Nina Azerowa nie oślepła, jej ojciec nie umarł i, krótko mówiąc, jest bogata. Na jej nieszczęście zostaje zamknięta w szpitalu psychiatrycznym, którego ordynatorem jest doktor Percy, jej dawny oprawca. Hap. BUM! Tyle plot twistów, a to nawet nie jest główną niespodzianką. On i jego więźniowie wykonali ruchy i również przenieśli się do tego świata. Jednak oprócz Homera, ukochany O A jakby zaginął i zdaje się jej nie pamiętać. Z kolejnej strony banda dzieciaków na czele z B B A będzie szukać metody, aby odnaleźć O A w innym wymiarze. Mamy na dobrą sprawę trzy równoległe wątki, które powinny się połączyć. I to zrobią, ale wątpię, żeby udało się Wam przewidzieć jak. Jeżeli oglądaliście pierwszy sezon, to pamiętacie, jak enigmatycznie się on skończył. Duża część widzów wytykała błędy, momenty nielogiczne, otwarte zakończenie i ogólnie coś im nie przypasowało. Jednak jeszcze większa część snuła teorię.
I wątpię szczerze, żeby ktokolwiek domyślił się tej petardy. Druga część jest o wiele bardziej tajemnicza, a prace nad nią zajęły około trzy lata. Ciekawostką dla niektórych może być fakt, że Brit Marling, serialowa O A, jest również główną scenarzystką. Jestem pełen podziwu po pierwsze dla jej wyobraźni i wykreowanej wraz z Alem Batman Gliem
Nie wiem, jak to się czyta.
fabuły oraz tego, że ustąpiła miejsca na ekranie zupełnie nowej twarzy w historii. Kingsley Ben-Adir, wcielający się w postać detektywa, nadał zupełnie nowego tempa tej historii i nowej głębi. Bo musicie wiedzieć, że jest to jeden z tych seriali, których nie ogląda się dla przyjemności. Te obrazy zwodzą nas za nos, pochłaniają, zdradzają skrawki tajemnicy, aby na koniec powiedzieć, że my nic nadal nie wiemy. Dziennikarze piszą, że jest to jeden z najbardziej zagadkowych i dziwnych seriali Netflixa. Nie do końca jednak mogę się z tym zgodzić, gdyż sugerowałoby to, że ma on wystrzelone postacie czy wątki, a to zupełnie inny poziom dziwności i zagadkowości. Lepiej pasowałyby określenia surrealistyczny, hipnotyzujący czy fantazyjny, gdyż serial w fabule i konwencji ciągle ewoluuje. Opowiada swoją historię, zdradza nam fragmenty sekretów, które momentami wydają się pochodzić z książek fantasy czy science fiction, jednak zaraz potem zmienia klimat na rodem z thrillerów. Siedzimy przejęci na kanapie, wpatrujemy się w ekran, czujemy obawę przemieszaną z chorobliwą ciekawością. Dlatego tak ciężko jest porównać ten obraz do czegokolwiek innego i określić go słowem zagadkowy. The O A jest historią jedyną w swoim rodzaju. Ilość plusów dla mnie jest tak ogromna, że z łatwością wskoczył na najwyższe miejsce wśród seriali Netflixa. Dla kogoś innego jednak może być zbyt wykręcony, momentami spowolniony, czy po prostu nielogiczny. Dlatego podchodząc do takich produkcji musimy wyzbyć się oków typowego serialu. Jednak nawet dla mnie w pewnym momencie, podczas przedstawienia w klubie, jeżeli ktoś byłby ciekawy, było za wiele i ta scena zamiast wywołać wielki była taka.
Wow.
Serio? W taki sposób to przedstawiacie? Naprawdę? Ale ten jeden mankament nie jest mi w stanie zniszczyć tej całej genialnej historii. Sezon drugi ma osiem odcinków, w których długość waha się od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu minut. Podsumowując, jak widzicie, na Netflixie nadal pojawiają się cudowne produkcje, które mogą w różny sposób oddziaływać na naszą empatyczną i artystyczną stronę. Dlatego warto usiąść i poznać niektóre z nich. Dajcie znać, czy oglądaliście któreś z tych dzieł, a ja na dziś się z wami żegnam. Do następnego razu!